Nawet nie wiem co, gdzie, jak, z czym. Chuj tam. A tu drabina jest. Chuj z drabiną.
Te drzwi są zamknięte, ale coś słyszę. Jakby zombie za nimi chodził. Jeśli zwabię go tutaj, to może wyważy drzwi. Pytanie tylko, co zrobię, jak mnie dopadnie.
Aha. Stój, kurwa. Stój, bo mi się przecina. VPS-a praktycznie nie mam. O kurwa, mać. Co za oparta pizda z niego.
Nie jest łatwo, ale wyglądają analogicznie. Może dzięki nim zrozumiem, co się tutaj dzieje.
A.
Muszę się dowiedzieć, skąd wzięły się te rzeczy. Drzwi są zamknięte, ale coś słyszę. Jakby zombie za nimi chodził.
Aha.
Jeśli zwabię go tutaj, to może wyważy drzwi. Pytanie tylko, co zrobię, jak mnie dopadnie.
Kurwa. O, zajebiście, kurwa.
Drzwi są zamknięte, ale coś słyszę. Jakby zombie za nimi chodził. Jeśli zwabię go tutaj, to może wyważy drzwi. Pytanie tylko, co zrobię, jak mnie dopadnie.
Kurwa, znowu! Ja pierdolę. Już naprawdę, kurwa, wkurwiające. Się robi. No zdechnij, kurwa. No, zdychaj szybciej, kurwa. Buraku pierdolony. Dobra, mam pomysła, ludziska. Po chuj nam ten kot w takim razie. Przyda się. No, dawaj kota, kurwa. A zombie potem będziemy się martwić, cokolwiek to jest.
Jeśli to nie zwabi tutaj tej bestii, to nic już nie zadziała.
O, kurwa. Zaraz drzwi rozpierdoli. O, kurwa! Nie, nie, nie. Kurwa. Tylko nie ten ćwok. No chodź tu, kurwa. Idziesz? O kurwa, ale szybki. Zaraz się zajebiemy. Wszystko będzie happy. Spokojnie. Uleczę twoją duszę. Jeżeli w ogóle masz tą duszę, nie? O.
Kurwa, no co za chuj. Jest tak strzelać można i strzelać. Już? Nareszcie, kurwa. Wreszcie, nareszcie. Dobra, uleczmy się, kurwa, bo to nie zabawa. <clears throat> Skurwiele pierdolone. Ale mi się przycina, kurwa. Otwieraj drzwi. Co tu jeszcze nas spotka ciekawego? Kurwa, znowu coś. Nie. Chyba mi się coś zdawało, albo przewidziało. Albo w ogóle co innego. Co to kurwa w ogóle ma być? Nie zamykaj, kurwa. Co tu jeszcze jest? O, kurwa, karabin? Co to, kurwa, piszczy? Karabin? Niemiecki, ty, on jest to chyba... Kurwa, nie pamiętam tej. Czekaj. MP4 chyba? Czy coś takiego. Mogę się mylić oczywiście, ale... Niemiecka broń, tak czy siak. Nie kojarzę, zapomniałem już, kurwa, jak się nazywa, nie? Ekspertem w te klocki nie jestem. O kurwa. Człowieku. Tak to się możemy bawić, kurwa. No, tak brakowało mi trochę jakiegoś pistoletu maszynowego. W sumie tak jakby karabin to jest taki. Kurwa, jak się zje. O ty skurwielu! O ty kurwa! Stój! O ty kurwa! Stój, bo cię popnę, kurwa! Ładuj ta, ładuj ta! O, zdech! Dobra broń, kurwa. Bardzo dobra broń, powiedziałbym.
Nie mogę tego ruszyć. Nie mam tyle siły.
Nie mogę tego ruszyć, ta?
Nie mogę tego ruszyć.
Zaraz coś wymyślę.
Nie mam tyle siły.
A, MP40, kurwa. <clears throat> MP40, no MP4. No, byłem blisko. Pistolet. Pistolet pojedynkowy M. Aha. Dobra. No to zróbmy coś takiego może. Może tym.
Dobrze. Pchnę mocno.
No pchaj, pchaj. Pchaj to pchaj.
Co to dało nam? Belka? Wyjebali belkę? Chyba tak. Ta co leży mi pod nogami to chyba ona. Dobra, ale co dalej? Co kurwa dalej? Aha. Już wiadomo co dalej. <clears throat> To znajome miejsce jest strasznie. Kurwa, przecież to jest ten psychiatryk ten chyba.
To dziwne. Są otwarte. Coś tu nie gra.
Ta. O, wreszcie, kurwa. A, do pamięci oczywiście. Daj Boże, tyle czekać. Coś tam wziąłem, nawet nie wiem co. Brzmi podejrzanie. Jak zawsze oczywiście. Dramat, klimat, kurwa.
Nie mogę. Chyba są zamknięte.
No, co ty nie powiesz, kurwa. Jakbym mnie kurwa nie wiedział.
Nie wiem, czy nie popełniam błędu. Zrobię.
Zobaczymy, czy nie popełniam błędu. No, dawaj. <clears throat> No i co to ma być, kurwa? To ten gość, czy jakiś inny klient?
To chyba kolejny wypadek. Przeszukam mu ubranie, może coś znajdę. Nic nadzwyczajnego, tylko list, którego nie zdążył wysłać.
O. Przeczytajmy może.
List jest adresowany do żony zmarłego. Nie zdążył go wysłać. Tu jest coś ciekawego. Kochanie, nie chcę cię martwić, ale wydaje mi się, że to, co tu się ostatnio dzieje, to nie jest normalne. Pacjenci zaczęli znikać, a kilku kolegów miało dziwne wypadki. Trzej nie żyją, dwaj zaginęli. W nocy nikt stąd nie wychodzi. Jesteśmy tu zamknięci, jakbyśmy to my, a nie nasi pacjenci byli chorzy psychicznie. Piszę do ciebie, bo wydaje mi się, że dziwne zachowanie naszego dyrektora ma z tym coś wspólnego. Jakiś czas temu widziałem go wychodzącego z kanału pod kuchnią. Miał ze sobą duże pudło. Wcześniej widziałem, jak przeglądał plany kanalizacji, więc pomyślałem, że znalazł wyjście z ośrodka i nikomu o tym nie powiedział. Rzeźnik jest jego przyjacielem. Nie wydałby go policji. Boję się o życie. Jeśli dowie się, że coś podejrzewam, nie chcę, żeby kolejny wypadek przytrafił się mnie. Bardzo cię kocham.
To tyle. Kanalizacja pod kuchnią. To może być jakaś wskazówka dotycząca starych przedmiotów z poddasza, ale nie mam jeszcze pewności. Muszę tam iść i to sprawdzić.
Aha. Ciekawe. Bardzo. Ta ściana zaraz pierdolnie pewnie. <coughs> Czy coś w tym stylu. Czuję, że zaraz coś wyskoczy, kurwa. Na pewno coś zaraz wyleci. Kurwa, za cicho jest. Zbytnio. O, Brown!
Jak się masz, Jim? Te drzwi można otworzyć tylko z tej strony. Pomóc ci?